Czytać wypada, czyli książek parada.
To znaczy dwudziesty Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom.
Pod hasłem Lubimy czytać polskich autorów. A jesteśmy teraz w ogrodzie Książnicy Płockiej i wiemy, że przed ekranami są umówione dzieci z miejskich przedszkoli.
Pozdrawiam.
Wiesz może, Asia, z jakiego przedszkola?
Oczywiście z przedszkola numer jeden.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
O, wybrał sobie te łatwiejsze. Jeszcze dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć.
O, cześć dzieciaki, cześć, cześć, cześć. Witi, witi, pomachajcie do nas, cześć. A i chcielibyśmy również...
O, jak tam dziewczynka pięknie macha, zobacz.
No piękna ta dziewczynka, kochana.
O, my też cię, kochana, pozdrawiamy.
Ale wiemy, że też przed ekranami są dzieci ze szkół podstawowych i tu mamy szkołę numer jeden, trzy, sześć, dwanaście, czternaście i dwadzieścia dwa i też wszystkich bardzo serdecznie witamy.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Dzień dobry.
Witamy. Pozdrawiamy dziewczynki, pozdrawiamy chłopców, dziewczęta, młodzieńców, panie, panów i w ogóle pozdrawiamy wszystkich, wszystkich.
Tak. Tegoroczne hasło brzmi, już mówiliśmy, jakie? Kto zapamiętał?
O, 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 chłopiec, chłopiec tam, widzisz, chłopiec podnosi rączkę, rączkę.
Lubimy, lubimy czytać polskich autorów.
Czytać?
Tak.
A czy wy lubicie? Lubicie czytać polskich autorów?
Tam chłopiec podniósł rękę. Oj, dziewczynka też.
Las rąk, my widzimy las rąk, pięknie, my też.
No to razem, wszyscy razem.
Lubimy czytać polskich autorów.
Lubimy czytać polskich autorów. Ale jeszcze raz równo i wyraźnie. Trzy, cztery.
Lubimy czytać polskich autorów.
Lubimy czytać polskich autorów. Znakomicie. Moi drodzy, a ponieważ e, będziemy czytać, a co my będziemy czytać? Co będziemy czytać?
Będziemy, ale może najpierw kto będzie czytał? Kto będzie czytał?
Kto będzie czytał?
Będą czytali prezydenci, posłanki, posłowie, dyrektorzy szkół, przedszkoli, urzędnicy, nauczyciele, robotnice, robotnice, e, zapędziłam się, e, no i wszyscy oczywiście przyjaciele Książnicy Płockiej.
Wow. Nie. O. I wojskowi. Tak jest. Doskonale. W takim razie, co będziemy czytać? Przepraszam, wie ktoś może?
A? Coś, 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 coś tutaj widzimy, tak.
Kto wie, co będziemy czytać? Uhu!
O, widzimy! Wy już też wiecie, co czytamy.
Dokładnie!
Proszę bardzo.
Lokomotywa Juliana Tuwima.
Juliana Tuwima.
Bardzo pięknie. A zatem, moi drodzy, żeby nie było źle, idziemy na rozgrzewkę dykcyjną. Zapraszam. A zatem rozgrzewka dykcyjna. Moi drodzy, chcecie się rozgrzać dykcyjnie? To bardzo proszę, pocałujcie się w nos. Mm, mm. Całujemy, a teraz prawe ucho. Mm, i lewe ucho całujemy. Mm, a teraz pocałujcie się w brodę. Mm, a teraz robimy takie coś jak koń. Parskamy.
Aparat artykulacyjny musi być dobrze rozluźniony. A teraz językiem z tyłu kląskamy. I jeszcze bardziej. Z przodu i z tyłu językiem, tak. Z przodu i z tyłu. Zrobione? Doskonale. A teraz wszyscy pokażcie język. Ba! Tak właśnie mocno. I teraz rozluźnić się. Może na początek wystarczy. W każdym razie rozgrzewka dykcyjna jest bardzo ważna. I dykcja po prostu najważniejsza. Bo jak nie mówimy wyraźnie i ładnie, to nikt nas nie rozumie. Doskonale. Idziemy dalej.
Czy mamy oczy do patrzenia?
Mamy!
Mamy! Czy mamy uszy do słuchania?
Mamy!
Czy mamy ręce do trzymania? Mamy! Czy mamy głowy do poznawania?
Mamy, mamy!
Czy mamy serce do kochania? Mamy! To uwaga, czytanie zaczynamy!
A teraz lokomotywą jedziemy do czytania. U, u. Stoi na stacji lokomotywa.
Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Uch, jak gorąco! Puf, jak gorąco! Uf, jak gorąco!
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej podoczepiali, ciężkie i wielkie, z żelaza, stali.
I pełno ludzi w każdym wagonie.
A w jednym krowy, a w drugim konie.
A w trzecim siedzą same grubasy.
Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty wagon pełen bananów.
A w piątym stoi sześć fortepianów. A w szóstym armata. O, jaka wielka!
Pod każdym kołem żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy.
W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie.
W dziesiątym kufry, paki i skrzynie.
A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści.
Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
Nagle gwizd. Nagle świst.
Para buch. Koła w ruch.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale.
Ruszyła maszyna.
Po szynach ospale.
Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i studni i stuka, łomoce i pędzi.
A dokąd?
A dokąd?
A dokąd?
Na wprost.
Po torze, po torze, po torze przez most.
Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las.
I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka. To
Tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to.
gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal.
Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana.
A skądże to, jakże to? Czemu tak gna? A co to, to, co to, to? Kto to tak pcha?
Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch.
To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków.
I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy.
I koła turkocą, i puka, i stuka, tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to, to.
Kochani, bardzo serdecznie chcemy Wam podziękować za udział w tym niesamowitym dwudziestym Ogólnopolskim Tygodniu Czytania Dzieciom. I co, może tak na odpoczynek? Zapraszam Was do zabawy.
To w takim razie przejdźmy tam.
Okay.
Kochani, to będzie taka piosenka pokazywanka. Ja nie umiem śpiewać, ale będę śpiewał, a Monika będzie pokazywać. A zatem uczymy się. Głowa, ramiona, kolana, pięta, siądź wygodnie, uśmiechnięta. Głowa, ramiona, kolana, nos. Oddaj swojej książce głos. To co, jeszcze raz?
W rytmie? Jesteśmy gotowi? Gotowa jesteś?
Tak.
Uwaga. Trzy, cztery. Głowa, ramiona, kolana, pięta, siądź wygodnie, uśmiechnięta. Głowa, ramiona, kolana, nos. Oddaj swojej książce głos. <laughs> A wy wyrobiliście się? No, trzeba się starać. Na pewno by wam się udało, jak trochę poćwiczycie. No, to wystarczy. A teraz chcemy wam jeszcze przedstawić parę osób, między innymi panią dyrektor książnicy, na ostatnie słowo. Już idziemy. Chodź, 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 chodź. Tu, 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 tu właśnie. Tu.
Widzieliście? Zaprosiliśmy was do biblioteki. Poznaliście wszystkie zakamarki, wszystkie ciemne kąciki i piękne sale.
A to wszystko dlatego, że czytamy dzisiaj Lokomotywę Juliana Tuwima.
Lokomotywy nauczcie się na pamięć.
Także zapraszamy was do biblioteki.
Wszyscy wzięliśmy udział w ogólnopolskiej akcji czytania dzieciom.
Cała Polska czyta dzieciom!